Miniaturka? Anybody?
Again. Again.
Dobrze. Dobrze, gnoju. No beka z ciebie ogólnie. Piarzu. No i nie wiem, czy mogę blokować, czy nie. Chyba mogę. Okej. Coś ty powiedział, gnojku? O, okej. Okay. No, co jest? Ej, po uniku nie mogę tak szybko tarczy wyjąć. On doskakuje. Okej, okej, okej. Dwa ataki typie masz. Zamknij ryj. No, jak to nie była kontra? Ara. O nie, to był atak zwykły. Ta gra ponoć ma jeden z lepszych portów z konsoli na P C. No, poza kamerą to jest kozak. Nie widzę, żeby coś tutaj było złego. W dwadzieścia pięć śmierci nie dam rady go pokonać? Stary, teraz go, go pokonuję. Na luzie. Jeżeli kamera czegoś nie odpierdzieli, to... <laughs> Jak się stoi i się patrzył. <laughs> Na takich długich walkach to kurde rzeczywiście ta gra będzie ciężka, ale to dlatego, że trzeba strasznie długo to zajmuje. No dobra, czyli faza pierwsza zrobiona, on chyba ma trzy albo cztery te fazy, z tego co kojarzę. Mm, w końcu, żem Rage'a odblokował. Eee, co? Co mam strzałkę do góry i co to jest? <laughs> Co? Co to jest? Co to jest za klawisz? Eee, hello? Shift! To jest shift! No tak! No, no tak. Okej. Wow! Jeszcze raz. Jeszcze raz. <laughs> O Jezus, no co to miało być? Od początku? Od drugiej fazy? Eee, łatwo. O Jezus, czemu ja blokuję prawym? A jak będę blokował prawym, to, to może być ciężko. Tego nie mogłem uniknąć, byłem za blisko. Spoko. Pajacer jesteś, słabiutki jesteś. Nara, miło było poznać, typiarzu. Twoją fazę drugą, słaby jesteś. Nara.
You, you feel everything, yet you, you keep trying. I'm not my brother.
O. Okej. Nigdy wcześniej tego nie widziałem. Z tej części to nawet tego nie kojarzę. Była taka jedna scena w, na P S P w Ghost of Sparta, gdzie Thanatosem walczył i dostał od swojego brata dosyć mocno. I Thana, Thanatos porwał jego brata i on się rzeczywiście tak jakby szybko uleczył, nie? Że wcześniej kulał, miał tam, no, powiedzmy, że nogę złamaną, coś tam, coś tam i w, się w sekundę uleczył Kratos. Nigdy indziej tego nie widziałem, ale widzę, że widzimy tutaj. Nie? Całkiem przyjemne. Wow, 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 wow. Okej. Mówisz, że się bawisz w Dawnbreaker z Doty. Spoko, nie ma sprawy.
Zesrałem. Uda ci się mnie uderzyć, czy nie bardzo? No dawaj, chociaż raz. No dawaj, chociaż raz. Chociaż raz. Już nie masz życia, nie wiem czy wiesz. O, bidny. O, bidny. O, no Boże. Jaka smutna foka. Jaka smutna foka. O! Papa, co tam miałem przed dwudziestoma pięcioma zgonami nie dać rady? What? Właśnie, podobno ta wyrwa, jak się wraca później do tego domu, to tej wyrwy nie ma. Jakby ta walka się nie odbyła i to też taki minus. O Jezus, ten podbieg, dobra. Abed. Jezus, mogę sprintować, Boże, jakie złoto. Nie zauważyłem. <laughs> O Jesus. Ja pierdzielę, taka lebiega jestem po prostu, to jest niesamowite. Naramienniki przysięgi śmierci. Uuu, mocniejsze dużo. Eee, to pewnie jakaś zbroja, którą dostałem z racji tego, że gram na, na najtrudniejszym trybie. Spoko. Eee, pewnie dlatego kurde bele tak ginąłem wcześniej, bo nie miałem tego nałożonego, no ale to beka. Fajna ta gierka, chyba skorzystam z promocji na torrentach. Hapu! Na ciebie. Czuj się w postać, nie bądź taki lekki. Myślę, żeby to pasowało. To nie no, luz. Z buta go poleci na drugi koniec mostu. Beka. Dobra, beka. No życie chciałem podnieść, no. O, mogę was stąd zrzucić, kozak. <laughs> Chłopa Atreusa atakował, trafił mnie. No. Bo unik zrobiłem. Dobra, sorry. O Jezus Maria. Najgorsi! Najgorsi! Najgorsze, ty, ty kurde madzy z kulami dupy. Myślałem, że trochę więcej ten pancerz będzie robił, szczerze mówiąc. A to się okazuje, że dalej padam na dwa hity. No szkur... Te kule ognia cholerne, no. Dwóch se stoi, strzelają na zmianę i weź, że tu walcz, no. Z czterema typami. Ja pierdzielę, ciężkie to to. Aaaa. Bez jaj. What the hell? A miałeś przerywać niby atak ich, lol. Tymi strzałami. Coś ci nie wyszło. Myślałem, że pierwszy zaatakuje. <laughs> Nice. O nie! Nie, no unik! Halo! O, nie mogę zablokować. <laughs> O kuźwa. Ej, ta gra jest naprawdę trudna.
No, co mam jej zrobić w takim razie? Pięści znowu? Mm, Okej. I don't know. What the hell? Czy on mnie na hita zdjął? What the hell? A nie, no okej, no jasne, nie mogę uniku zrobić, nie mogę nic zrobić. No ta, no, no okej. Nic nie mogłem zrobić, okej. Spoko. Nie wiem za bardzo, co z tą wiedźmą zrobić, bo tam wcześniej to porzucałem w nią toporkami i, i tyle, nie? A tutaj musi być na nią jakiś inny sposób. A, chyba wiem. Ona nie unika strzału. Nie wiem, nie wiem. Tak, no na to wygląda, że dzieciak musi strzelić, ale dzieciaka też uniknęła, więc nie wiem za bardzo. Bo to czasami ja też trafię ją toporem. Mhm. No nie, no ta, no pewnie. O, to mogę zablokować. Dobra, beka z niej. O Jezus.
Okay.
Trudne to jak sto pięćdziesiąt, dajcie spokój. O kurde, czerwony. O! Czyli zielony mogę zablokować, czerwony, od czerwonego muszę uciekać. Dobra, beka. Beka ze mnie. Nie wiedziałem, teraz już wiem. A nie, tylko czerwo- od czerwonych musisz uciekać, Dozo. O. E, beka. Śmierci zero powinno być. Czy ta gra sprawiała ci radość, albo ty taką twarz po prostu. Starku, taką twarz mam. Nie, akurat gra mi się bardzo spoko. Wkurza mnie tylko to, że kurde, zadaję tak mało obrażeń. Ale no jakby to jest poziom trudności, zakładam. O to chodzi.